Jak to jest być księżną?
Cudownie, naprawdę nie spodziewałam się tego, ponieważ wygrałam wybory Miss i to się wiązało właśnie z tym, że no, jestem tutaj księżną.
W uznaniu Twoich zasług oraz zasług rycerza Jerzego, burmistrza, dla naszego ukochanego grodu Szczecinka, ja z Bożej łaski księżna pani Elżbieta, córka króla Kazimierza Wielkiego, z całego swego serca dziękuję Wam, szlachetni burmistrzowie, za tak troskliwe i ojcowskie władanie naszym miastem. Jestem wielce Wam wdzięczna za każdy trud podjęty dla moich poddanych i życzę Wam jeszcze wielu lat tak troskliwych rządów.
To jest takie święto i taka młodzież, która wie, że jak się uczyć, to się uczy, jak się bawić, to ta zabawa też jest właśnie na najwyższym poziomie.
Dołączamy, dołączamy wszyscy.
Elżbietanki to jest tradycja, do której wróciliśmy. Już drugi raz za mojej kadencji Elżbietanki wróciły i mam nadzieję, że wrócą już na stałe, zwłaszcza w przyszłym roku, o czym już mówił poseł Suchowiejko, bo wtedy przyjdziemy tu pochodem i uczniów, i absolwentów pierwszego LO imienia księżnej Elżbiety w Szczecinku.
Łączcie trzecie klasy wszystko. Ruszamy się.